Chwila relaksu.
Jeny, widzę, że ty też kochasz tą książkę. <laughs> Też jesteś maniakiem książkowym jak ja. Patrz, ja nawet mam koszulkę taką z książkami.
Zero spokoju, jakiś oszołom.
Kochasz y, też y, tą książkę Valerie Perrin? Ja mam aż dwa wydania. <laughs> O wiesz, jak zobaczyłam, że jest y, z kolorowymi brzegami, to musiałam kupić takie piękne. A ty? Ty też zbierasz wszystkie wydania? A też sobie zaznaczasz y, znacznikami każdy cytat? Ja to uwielbiam, ja to, ja to każdy, wiesz, zaznaczam. Patrz, specjalnie mam takie różne kolorowe. Ja czytam dla przyjemności. To są moje skarby. U ciebie też? Fajna książka.